Co jest nie tak z nauką? Odkąd działa nowy teleskop Jamesa Webba, badania naukowe przeżywają głęboki kryzys. Teleskop Jamesa Webba ujawnia teraz przełomowe nowe spojrzenie na fizykę dzięki obrazowi głębokiego pola FLAMINGO, ale problem polega na tym, że prawie żadne z tych rewelacji nie jest zgodne z naszym wcześniejszym kosmologicznym poglądem na świat. Czy wszystko, co wcześniej myśleliśmy o wszechświecie, było naprawdę błędne? Nowe obrazy z teleskopu Jamesa Webba i wyniki symulacji FLAMINGO ujawniły ogromną lukę w naszym rozumieniu wszechświata. Przeżywamy obecnie bezprecedensowy kryzys w kosmologii. Nasze obecne modele kosmosu i jego prawdziwego pochodzenia wymagają pilnej rewizji. Ale dlaczego musimy tak długo czekać na nowe odpowiedzi? Co jest nie tak z naukowcami i dlaczego tak wielu z nich milczy, jeżeli chodzi o najnowsze odkrycia? To niewiarygodne, niemal bolesne, z czym musi się teraz zmierzyć wielu naukowców, a nawet największych w swojej dziedzinie. Być może mylili się przez dziesięciolecia i zbudowali wiele teorii i modeli na całkowicie błędnych, podstawowych założeniach. Domek z kart, który został zbudowany na tym chwiejnym fundamencie, teraz się wali. Młodszym badaczom łatwiej jest pogodzić się z nowymi odkryciami, z ekscytacją śledzą każdy aktualny rozwój i wielu z nich majstruje przy nowych światopoglądach. Inne gałęzie nauki opierają się jednak temu, czego nie można już dłużej negować. Znacznie starszy niż wcześniej zakładano? Wszechświat raczej nie jest taki, jak sobie go wcześniej wyobrażaliśmy. Najprawdopodobniej nie mieliśmy do czynienia z wielkim wybuchem trzynaście i osiem dziesiątych miliarda lat temu. Nasz kosmos mógł nigdy nie doświadczyć wieków ciemnych, a pierwsze gwiazdy nie były ogromnymi samotnymi gwiazdami, które wkrótce spłonęły. Wszystkie te założenia, które wcześniej były częścią podstawowego modelu kosmologicznego, mogą być błędne. Pomiar wieku wszechświata jest jednym z największych wyzwań współczesnej kosmologii, pomimo coraz lepszych metod. Problemy wynikają głównie z dwóch różnych metod, które czasami prowadzą do bardzo różnych wyników. Jedną z metod jest obserwacja kosmicznego mikrofalowego promieniowania tła, pozostałości po wielkim wybuchu, które ma dostarczać informacji o najwcześniejszych fazach wszechświata. Pomiary te dostarczają danych na temat tempa ekspansji wszechświata, znanego jako stała Hubble'a, która z kolei jest wykorzystywana do określenia wieku wszechświata. Inna metoda opiera się na obserwacji zdarzeń, takich jak niektóre typy supernowych, których jasność absolutna jest znana. Porównując ich pozorną jasność ze znaną jasnością absolutną, można obliczyć odległość, a tym samym tempo ekspansji wszechświata. Istnieje jednak rozbieżność między tymi dwiema metodami, znana jako problem napięcia Hubble'a. Ogólnie rzecz biorąc, obserwacja mikrofalowego promieniowania tła wskazuje na wyższy wiek wszechświata niż obserwacja łatwych do oszacowania zdarzeń, takich jak supernowe.
Różnice te są czasami przyczyną zażartych sporów wśród naukowców. Mogą one jednak również wskazywać na jedno lub więcej nowych zjawisk fizycznych, których nie jesteśmy jeszcze świadomi i które nie zostały uwzględnione w naszych obecnych modelach kosmologicznych. W tej niezwykłej sytuacji konsensus między różnymi gałęziami nauki jest równie ważny jak otwartość na nowe światopoglądy. James Webb udowadnia coś jeszcze. W świecie kosmologii kosmiczny teleskop Jamesa Webba zapoczątkował nową erę odkryć, obrazując to, co wydaje się być najstarszymi źródłami światła we wszechświecie. Niektóre z naszych najgłębszych modeli i teorii kosmologicznych są teraz boleśnie testowane. Jednym z głównych modeli, który stał się ledwo możliwy do utrzymania od czasu tych odkryć, jest standardowy model kosmologii, znany również jako model A C D M. Model ten opiera się na istnieniu ciemnej materii i ciemnej energii i do tej pory wyjaśniał wiele zjawisk kosmicznych, od struktury mikrofalowego tła po rozmieszczenie gromad galaktyk. Jednak najnowsze obserwacje z teleskopu Jamesa Webba rodzą pytania, które mogą nie być w pełni zgodne z obecnym rozumieniem ciemnej materii i ciemnej energii. Do tego dochodzi fakt, że nawet przed najnowszymi odkryciami tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czy tak naprawdę są ciemna materia i ciemna energia. Były to czyste założenia, tak więc zbudowaliśmy nasz podstawowy kosmologiczny światopogląd na naukowych spekulacjach, które stały się oczywistymi prawdami i to właśnie to niektórzy naukowcy uważają teraz za tak trudne do przyznania. Inną koncepcją, która jest kwestionowana przez te nowe obserwacje, jest teoria kosmicznej inflacji. Ta teoria, która zakładała niezwykle szybką ekspansję wszechświata w pierwszych chwilach po wielkim wybuchu, również może być błędna. Ponadto precyzyjne obserwacje teleskopu Webba mogą również rzucić nowe światło na alternatywne teorie grawitacji. Teorie te, które próbują wyjaśnić dynamikę wszechświata bez zakładania istnienia ciemnej materii, zostały wzmocnione przez nowe dane. Ekscytujące w tym kontekście są alternatywne modele kosmologiczne, które teoretycznie działają bez ciemnej materii. Wreszcie obserwacje z teleskopu Jamesa Webba otwierają również nowe perspektywy dla kosmologii kwantowej, która próbuje zastosować zasady mechaniki kwantowej do całego wszechświata. Wśród najbardziej interesujących rozważań fizyki kwantowej znajdują się czasowo i przestrzennie nieskończony wszechświat oraz multiwersum. Przyjrzyjmy się teraz wspólnie temu, co ujawniło badanie Flamingo. Flamingo wykorzystuje najpotężniejsze na świecie superkomputery do symulacji wszechświata i jego ewolucji na przestrzeni miliardów lat. Flamingo dostarcza przełomowych informacji. Flamingo to skrót od Full Hydro Large Scale Structure Simulations with All Sky Mapping for the Interpretation of Next Generation Observations.
Projekt został przeprowadzony na Uniwersytecie Durham w Wielkiej Brytanii i był częścią większego wysiłku, w którym naukowcy z różnych dziedzin próbowali dojść do nowego zrozumienia wszechświata. Zasadniczo Flamingo był i jest bardzo złożonym projektem symulacyjnym łączącym symulacje hydrodynamiczne dużych struktur we wszechświecie z mapowaniem całego nieba w celu reinterpretacji najnowszych obserwacji. Projekt stworzył zupełnie nowy obraz ewolucji wszechświata i jego struktur. Najważniejsze etapy symulacji i analizy miały miejsce przed druzgocącymi wynikami obserwacji Jamesa Webba, a analiza jest kontynuowana w chwili obecnej. Flamingo to zasadniczo długoterminowy projekt, który otrzymał nowy wkład z danych Webba. Grupa badawcza, w skład której wchodzą jedni z najbardziej renomowanych ekspertów na świecie, stale publikuje zaktualizowane wyniki. Połączenie rzeczywistych obserwacji z nowego teleskopu kosmicznego i symulacji Flamingo zapewniło przełomowe nowe spojrzenie na możliwą rolę ciemnej materii i ciemnej energii. Dzięki temu Flamingo było w stanie wyjaśnić niektóre z głównych rozbieżności w obecnych modelach kosmologicznych. W szczególności projekt był w stanie zapewnić nowe podejście do dystrybucji i zbrylania materii we wszechświecie. Przed Flamingo głównymi rozbieżnościami były różne przewidywania dotyczące dystrybucji i zbrylania materii. Mówiąc prostym językiem, odnosi się to do rozmieszczenia obiektów takich jak gwiazdy i planety. W niektórych częściach wszechświata rozkład ten jest bardzo równomierny i harmonijny, w czasie gdy w innych jest chaotyczny i dziki, a następnie istnieją regiony takie jak ogromne puste przestrzenie, w których prawie w ogóle nie ma materii. Naukowcy chcieli się dowiedzieć, jakie struktury i siły są zaangażowane w ten nieregularny rozkład i ponownie doszli do różnych wniosków. Flamingo pokazało teraz, że wyniki te niekoniecznie są ze sobą sprzeczne. Obszary z silnymi kępami mają po prostu nieco inne warunki początkowe niż obszary bardziej puste. Ostatecznie rozkład materii we wszechświecie mógł być dokładnym odciskiem stanu bezpośrednio po wielkim wybuchu, jeżeli taki w ogóle istniał. Flamingo było w stanie połączyć niemożliwe do pogodzenia przeciwieństwa, ale wyjaśnienie wszystkich struktur we wszechświecie nie zostało jeszcze znalezione. Niektórzy naukowcy niechętnie przyznają, że w naszych rozważaniach musimy również uwzględnić zmienne takie jak chaos i nieokreślone zasady. Bóg nie gra w kości. Albert Einstein, jeden z najbardziej błyskotliwych fizyków wszechczasów, powiedział kiedyś, że Bóg nie gra w kości, co znaczy, że wszechświat nie powstał przez przypadek. Einstein był przekonany o istnieniu precyzyjnych i przewidywalnych praw, a to przekonanie dało początek teorii względności, która wyjaśnia zasady, według których zbudowana jest przestrzeń, jak płynie czas i czym jest grawitacja. Jego praca położyła podwaliny pod wiele współczesnych teorii fizycznych i pomogła wyjaśnić zjawiska takie jak fale grawitacyjne i ekspansja wszechświata. Dziś wszyscy astronomowie i kosmolodzy prowadzą badania w oparciu o te zasady.
Credo jest takie, że wszystko jest obliczalne i musi być zrozumiałe przy użyciu metod naukowych. Ale co, jeżeli teraz dotrzemy do granic naszej wiary w uporządkowaną i deterministyczną strukturę wszechświata? Wszechświat w całej swojej niezmierzonej złożoności i chwale może zawierać struktury i rzędy wielkości, które są poza naszym obecnym naukowym zrozumieniem. Być może nigdy nie będą one możliwe do zbadania i zrozumienia, a być może naukowcy przyszłości odniosą sukces. Nawet zjawiska takie jak ciemna materia i ciemna energia, które prawdopodobnie stanowią dużą część wszechświata, nie mogą być wyjaśnione za pomocą naszych obecnych teorii fizycznych. Fakt, że niektóre obszary wymykają się naszym metodom naukowym, z pewnością nie oznacza, że Bóg gra w kości. Oznacza to po prostu, że musimy zrewidować pole gry naszej matematyki i fizyki, ponieważ najwyraźniej Bóg wbudował we wszechświat jedną lub dwie tajemnice, które obecnie doprowadzają naukowców na skraj szaleństwa. Jedno jest pewne, nasza nauka będzie zajęta przez dłuższy czas. Czy naprawdę jesteśmy ludźmi posiadającymi wiedzę? Pierwszymi naukowcami byli prawdopodobnie pierwsi homo sapiens, którzy zaczęli obserwować i kwestionować otaczający ich świat. Ci pierwsi ludzie obserwowali gwiazdy i pory roku i zjawiska naturalne oraz uczyli się o tych zjawiskach i otaczającym ich świecie, aby zrozumieć i zapewnić sobie przetrwanie. Homo sapiens oznacza człowieka wiedzącego i chociaż prawdopodobnie jesteśmy odkrywcami od tysięcy lat, nadal nie wiemy, kto lub co stworzyło to wszystko i dlaczego nasz świat istnieje. Być może ludzie, którzy stworzyli struktury takie jak Stonehenge w Anglii, już próbowali się tego dowiedzieć. Te monumentalne budowle, a także artefakty, takie jak starożytny dysk nieba Nebra, świadczą o głębokim zrozumieniu zjawisk astronomicznych i silnym pragnieniu zrozumienia ciał niebieskich i ich ruchów. Wraz z powstaniem starożytnych cywilizacji w Grecji, Egipcie i Mezopotamii nastąpił rozwój nauki. Oprócz astronomii rozwijała się w szczególności matematyka, ale także religioznawstwo. Wielcy myśliciele, tacy jak Arystoteles i Archimedes, przedstawili teorie i przeprowadzili eksperymenty, które stały się podstawą współczesnej nauki. W średniowieczu i renesansie naukowcy tacy jak Galileusz i Isaac Newton kontynuowali tę tradycję i zrewolucjonizowali nasze rozumienie fizyki i astronomii. Era nowożytna przyniosła ze sobą bezprecedensowe przyspieszenie odkryć naukowych. Dziś dysponujemy wysokowydajnymi teleskopami elektronicznymi i możemy patrzeć miliardy lat świetlnych w kosmos. Mamy wzory, komputery i dziesiątki teorii wyjaśnień. Niemniej jednak ten świat zawsze przenosi nas z powrotem do początku i musimy być świadomi, że pomimo tych epok badań wciąż wiemy bardzo niewiele o wszechświecie i stworzeniu. Uwielbiasz ekscytujące filmy takie jak ten? Więc zasubskrybuj teraz, bo jest ich o wiele więcej.